Fagata nowa nuta? Plastik. Kurwa, jaki hejt.
Trzęsę dupą, a ty chciałbyś jak na mleku płatki.
Jakby ja uważam tak, to jest nawet spoko nawinięte, znaczy to jest dobrze nawinięte i wszystko spoko, jakby tak muzycznie moim zdaniem, ale to jest kurwa za wulgarne. Po prostu. Tam jak jeszcze ta poprzednia nuta była na granicy, dla mnie to jest kurwa takie za wulgarne, takie... Nawet nie wiem, jak mam kurwa to dokładnie określić. Takie kurwa to jest takie pizda, chuj, c***a, sperma, coś takiego, no. Ale kurwa, Oliwka Brazil. Ona też jest moim zdaniem to za wulgarna. A dobrze nawija Oliwka Brazil. To takie Cardi B? Ja nie wiem, ja nie słucham czegoś takiego jak Cardi B. Więc no. Ponadto myślę, że też inny wydźwięk, inna mentalność jest, inne społeczeństwo jest w Stanach Zjednoczonych, a inne jest w Polsce. <clears throat> Jakby myślę, że nie ma parcia na tę muzykę. Bo mocno, inaczej, chodzi mi o to, że coś może być kontrowersyjne, coś może być kontrowersyjne, takie kurwa spicy, ale to nie jest ani kontrowersyjne, ani spicy, to po prostu jest chuj, ruchanie, sperma, robienie loda, seks. Po prostu. A już jakby po prostu nie pasuje do... Nie pasuje mi to. Więc no, ale na mnie to spoko jest. Więc no. Refren, jakbym miał coś tak ten, to ten refren mnie nie kuje w ogóle. Jest w porządku. Mike nagrywa gorsze gówno? A kurwa, ale do Malika pasuje, że... Pasuje to po prostu, no.
Mam weedu cały balon, nie wypełniony helem, a wypełniony trawą. Coś ci nie pasuje, idź pograć w Makao. Chcesz podbić postunie, to podbijaj śmiało. Leci balon, szykuj działo. Wszyscy na zielono bawią się, a nie na biało. Leci balon.